Także witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj parę przeżyć co do ubiegłego sezonu żniwnego. Też znalazłem sobie zdjęcie. Zobaczcie tutaj, jak kombajn wyglądał przed przyjazdem tutaj do nas. Możecie sobie teraz zobaczyć. I obecnie właśnie wygląda w ten sposób. Chciałem Wam opowiedzieć trochę tutaj o kabinie właśnie w tym kombajnie. Widzieliście, jak ją zakładałem, jak ją remontowałem. Co do właśnie tej kabiny, to największym plusem to jest właśnie to, że się tak bardzo nie kurzy w niej. I na przykład jak raz mnie złapał deszcz na polu, zjeżdżałem, to jakoś bardzo nie zmokłem, a wtedy to nawet galęcie padało. A właśnie takim jednym z minusów, jakie zauważyłem w niej, to na przykład taki, że jak nie ma się wycieraczki działającej, to trzeba ciągle wychodzić podczas pracy, stawać na header i oczywiście wyczyszczać przednią szybę, po czasie ona się bardzo kurzy. No i jeszcze jeden taki minus to jest to, że niestety nie ma z tyłu tej kabiny otwieranej szyby jakiejś i żeby zobaczyć, co leci, czy w ogóle coś leci w zbiorniku, to trzeba wychodzić tutaj i spoglądać stąd. A tak to jak był daszek, wystarczyło po prostu odwrócić się do tyłu i otworzyć. Chociaż też można sobie cały czas z otwartym jeździć zbiornikiem. Też tak można niby, nie? Jeszcze z tą kabiną był taki mały problem na początku. Na pierwszym polu, na pierwszym wjeździe, jak zacząłem ciąć, zaczęliśmy te żniwa w tym roku, znaczy w ubiegłym roku już, to był taki problem właśnie, że jak włączałem mocarnię, header, na obroty wkręcałem kombajn, to ona tak trzeszczała w jednym miejscu. Ja myślałem, że ona za chwilę padnie po prostu, już tak trzeszczała ta kabina, ale najważniejsze, że po czasie kończyło te trzeszczenie i już było w głowie, że pewnie trzeba kabinę odkręcić, bo już te blachy pewnie jej nie utrzymają, bo tyle lat nie miał on kabiny. Bo kiedyś oczywiście miał kabinę, ale po czasie została mu zdjęta i znowu teraz wróciła na niego. Kabina też dużo oczywiście daje do wyciszenia, ale myślę, że przy takim silniku to wyciszenie nie jest aż tak bardzo potrzebne, bo każdy by chciał oczywiście posłuchać, co się dzieje za nim. Nawiewów jeszcze nie podłączyłem i nie wiem, czy będę podłączał, bo jak jest otwarta w sumie ta szyba i drzwi, to nie ma jeszcze jakiejś tragedii. Gorzej jak tam chwilę jeździłem sobie, właśnie chciałem sprawdzić, jaka temperatura będzie w środku, pozamykałem wszystko, no i normalnie nie dało się w nim wysiedzieć, także musiałem otworzyć coś zawsze. Na drugi rok jeszcze co będę chciał zmienić w tej kabinie, to na pewno będzie siedzenie, bo coś się z siedzeniem dzieje. I oczywiście zazwyczaj to na skrawku tego siedzenia siadam, bo jeszcze z moim wzrostem to udaje mi się zawsze spojrzeć, co się dzieje w headerze. No ale już pod koniec żniw to siadając na skrawku tego siedzenia, to ono ciągle opadało i nic nie dało się zauważyć. Chciałem już się trochę podnieść, no ale oczywiście w bizonie to raczej stanie wskazane. No i dźwięki, jakie wydaje te siedzenie, to po prostu czasami tak wystraszą człowieka. Jedziesz sobie spokojnie kombajnem, a tu jak ci nie zaskrzeczy, nie wiadomo skąd, a to tylko zwykłe siedzenie. No i właśnie jeszcze co do tego spalenia.
To taka krótka historia. Była końcówka żniw, ciąłem sobie owies i linie na tym polu to po prostu nie wiem, chyba rowerem można przejeżdżać tylko. Linie na tym polu są tak niskie, że ten kombajn to nawet nie ma szans pod nim przejeżdżać. Co roku jest ta sama sprawa, co roku trzeba się przecinać, bo linie są oczywiście za nisko na tym polu. Jeszcze dzwoniąc do firmy, każdy wie jakiej firmy, przedstawiliśmy swój problem właśnie, że kombajnem nie da rady przejechać po prostu na tym polu, bo są za nisko linie. Przyjeżdża właśnie takowa firma, patrzy i mówi, co? Wszystko jest w porządku. Jeżeli wszystko jest w porządku, a maszyna nie może przejechać pod liniami, trzeba się przecinać, to moim zdaniem nie wszystko jest w porządku. Przyjechali, zobaczyli, odjechali i tak właśnie to wygląda. A kombajnem co roku trzeba się przecinać, bo pod nimi po prostu nie przejedzie. I to wydłuża tylko czas pracy, no bo wiadomo, jak się pole dzieli na dwa kawałki, no to dużo czasu się na tych poprzeczniakach nabija. Właśnie na tym polu, było ostatnie pole tutaj w tym roku do cięcia, miałem już owies. Ten owies już był tak przerośnięty po prostu trawą, bo to był tak mokry rok i jeszcze te burze położyły ten owies. Już zaczął przerastać trawą. To pamiętam, w jeden dzień kończyłem te pole, już było bardzo późno, już było tak mokro, ale mówię, trzeba szybko skończyć, bo niedużo zostało. A przecież jak zaraz przyjdą burze, to nic nie będzie, tylko sama trawa, nic się nie zbierze. I to taką zielonkę zbierałem po prostu, że koniec świata. Parę ziarek to zawsze dobrze jak jest, nie? Dobrze jak się wyzbiera. No i właśnie ciąłem w tym owsie, tam któryś przejazd jadę i dojeżdżam do poprzeczniaka i jak tylko lekko zawróciłem kombajnem, tak zaczęło śmierdzieć jakimś dymem, że myślałem, że no już za mną, jak się odwrócę, to pół kombajnu będzie spalone. No tak waliło tym dymem. Akurat tak wiatr zawiał, że ten dym tak bardzo poczułem w tym kombajnie. Od razu co, zatrzymana maszyna, szybko wybiegam, patrzę, co się dzieje, bo pewnie gdybym dalej jechał na prosto, pewnie bym tego nie poczuł, bo wiatr akurat wiał w inną stronę i odwiewał akurat ten zapach ode mnie. No i oczywiście co, ja wybiegam z tego kombajnu, zgasiłem wszystko, oglądam tutaj maskę, podnoszę, patrzę mu tam pod sukienkę, oczywiście tam na klawisze. Z drugiej strony wchodzę do góry na silnik, bo my mamy oczywiście teraz te problemy z silnikiem. Dostał ogromnego przedmuchu, myślę, no silnik pewnie padł już do końca, już pewnie nic nie zetniemy nim, nie? Gdzie ani dymu, ani jakiegoś miejsca, żeby coś miało się dziać. Mówię, włączę go jeszcze na chwilkę, dosłownie na sekundę, nie chwilę sobie pochodzi. Sprawdzę, czy rzeczywiście coś się tutaj dzieje, czy może gdzieś ktoś sobie coś pali. Ja włączam kombajn na chwilę i od razu takim smrodem zaleciało. Mówię, coś jest z tym kombajnem nie tak. Gaszę szybko, akurat widzę, że już tata szedł sprawdzić. Także obeszliśmy wszystko razem, nic się nie działo. Wszedłem do góry, ja włączyłem kombajn. No i co się okazało? Że w alternatorze zatarły się łożyska, no a szajba dalej napędzała ten pasek, który tarł i jakby coraz większą temperaturę wytwarzał tym tarciem. No i stąd zaczął lecieć taki dym już powoli. Poszliśmy tam razem na górę, ja pobiegłem szybko po klucze jeszcze oczywiście. Rozkręciliśmy ten alternator, no i bez chłodzenia kombajnu jakoś dojechaliśmy na podwórko. Ja tu ciągle na temperaturę patrzyłem, ale tam parę metrów to nie przeszkadza mu dojechać bez chłodzenia. No i co, oczywiście alternator poprawiliśmy, tam łożyska wymieniliśmy, no ale dalej niestety nie miał ładowania, więc to już myślę, że to jest sprawa Na następny sezon, albo to jeszcze spokojnie, bo to ładowanie najważniejsze, żeby motor chodził, a tutaj mamy problemy trochę z motorem teraz, więc tam się wszystko na spokojnie zrobi. Ale już z tego, co słyszałem, to nie była pierwsza taka sytuacja, że kombajn prawie się zapalił, czy się zapalił, bo pierwszy raz się podobno zapalił, ponieważ zatarło się łożysko na mocarni. Wiadomo, no, na mocarni jakie macie obroty, łożysko się zatarło, no i wytwarzało taką temperaturę, że podobno aż się zapalił prawy bok kombajnu. Ale nie słyszałem zbyt wiele o tej historii, więc nie mogę Wam aż tak dobrze o niej opowiedzieć. Także z tej całej historii będzie już tyle. Jeżeli Wam się film spodobał i dotrwaliście do końca, to wielkie dzięki i do zobaczenia na następnych odcinkach.